Z Ewangelii według świętego Jana. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej. Tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i aby owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali.
Ostatni. Wlazły. Ale mecz. Ale mecz.
Jurek, chodź, potrzebuję mąkę.
Nie teraz!
Ściągnij mi tą mąkę, bo jest na trzeciej półce, ja sama nie sięgnę.
Jest, jest! No weź krzesło sobie weź.
No chodź, no przecież wiesz, że muszę zrobić te pierogi.
Proszę.
Dziękuję ci.
Jest! Jest! Jesteśmy mistrzami świata! Jest!
Jurek, chciałabym zapytać, jak ty rozumiesz te słowa świętego Jana?
Że nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Czy to znaczy, że powinnam oddać życie za swoich przyjaciół, czy powinnam umrzeć tak jak na przykład święty Maksymilian Kolbe?
Wiesz co, jestem przekonany, że tak, że to jest właściwa droga, natomiast nie każdemu jest to pisane, nie każdego Bóg powołuje do męczeństwa. I mnie się wydaje, że te słowa dotykają nas każdego dnia i każdego dnia możemy to wypełnić w różnych drobiazgach. Za każdym razem, gdy rezygnujesz z samego siebie, gdy rezygnujesz ze swojej przyjemności, z tego, co jest twoim przywiązaniem, żeby pomóc bliźniemu, żeby go dostrzec, żeby go wesprzeć, wypełniasz te słowa Pisma Świętego, tak mi się wydaje. Miałem kiedyś taką sytuację, wracałem z rekolekcji razem z towarzyszem i na krawężniku siedziała jedna z uczestniczek tej rekolekcji i płakała. Poczułem takie pragnienie, żeby do niej podejść i żeby jakoś ją pocieszyć. Kompletnie nie wiedziałem jak. Mój współtowarzysz powiedział mi, żeby zostawić tę osobę, żeby nie podchodzić, żeby dać jej spokój. Że widocznie przeżywa te minione rekolekcje. Ja jednak podszedłem i nie wiedząc do końca, co powiedzieć, powiedziałem, żeby nie płakała, że Bóg ją kocha. Później wróciłem do mojego towarzysza i razem udaliśmy się do samochodu i wróciliśmy do domu. Nie wiedziałem przez 2 lata blisko, co te słowa znaczyły dla tej osoby. Jednak po 2 latach, gdy spotkałem tą osobę, a ona powiedziała mi, że w ciągu tego minionego czasu za każdym razem, gdy spotykała ją w życiu trudność, za każdym razem, gdy była na dnie swojego życia, przypominały jej się właśnie te słowa. I te słowa ją podnosiły i dawały nadzieję. W tej chwili ta dziewczyna jest z nami we wspólnocie i idzie razem z nami do Jezusa. I to właśnie w moim rozumieniu znaczy oddać życie za przyjaciół.
Stracić część siebie dla kogoś.
Tak, tak to rozumiem.
Mnie w tej Ewangelii jeszcze bardzo poruszają słowa: przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. I dla mnie miłość to jest decyzja, to jest wybór. Akceptuję kogoś takim, jakim jest, nie odmawiam go, staram się służyć.
Błogosławię mu, modlę się za niego. To jest właśnie dla mnie miłość. Nie muszę być koniecznie z kimś w bliskiej bardzo relacji, żeby go po prostu kochać. Kocham też siebie, akceptuję siebie taką, jaka jestem. I to jest też miłość.
Oglądaliśmy przed chwilą mecz. Lucyna, dlaczego nie obejrzałaś tego meczu do końca?
Bo usłyszałam głos Gosi. Dla mnie ważniejsze było to, żeby pomóc drugiemu człowiekowi po prostu.
Ale ona mogła zaczekać. To był finał, to były ostatnie sekundy meczu.
Jezus wzywa nas do miłości, do tego, abyśmy ofiarowali siebie drugiemu człowiekowi, abyśmy mu służyli. Okazujemy miłość w ten sposób, że oddajemy coś, co jest ważne i cenne dla nas, wtedy, kiedy pomagamy drugiemu człowiekowi. Kiedy on jest na pierwszym miejscu, a nie my. Nie nasze zachcianki, nie nasze potrzeby.
Czyli nie tylko kupowanie kwiatów dla żony i mówienie, jaka jest piękna, jaka jest wspaniała, ale też zrezygnowanie z czegoś, co jest moje. Z jakiejś mojej przyjemności, z jakiejś pasji, wtedy, kiedy ona tego potrzebuje, kiedy potrzebuje mojej pomocy. Czyli oddać życie za przyjaciół to nie tylko umrzeć, ale to zrezygnować z samego siebie. Okazać bliźniemu pomoc wtedy, kiedy nam jest niewygodnie, ale kiedy bliźni potrzebuje. To właśnie znaczą słowa oddać życie za przyjaciół. I możemy to robić każdego dnia, codziennie.